Tak więc witam ponownie na kanale Strefa Gracza, z tej strony Mikołaj, a przed wami drugi materiał z gry Tesla Defense 2. Tak, kontynuujemy naszą przygodę naszym Nikola Tesla, coś w tym stylu. Tak, mamy pieniądze na kolejne upgrade'y, 3600, co byśmy mogli teraz ulepszyć? Miałem iść w te wieże, tak? No to pójdźmy w te wieże. I tutaj w te takie na daleko, żeby było ich więcej, nie? Teraz będzie ich około 6. No, jest ich równe 6. Ostatnio poszliśmy w miny, więc możemy teraz... O, czekajcie. Zróbmy teraz tak, że tu będą dwie na przodzie, oczywiście min trzeba nastawić tutaj w cholerę. Miny są ważne. I tutaj na wszelki wypadek jedną minę, żeby się tutaj nikt nie przedostał, lecimy dalej. Muszę się skupiać na tych samolotach i wiem, jaki będzie następny upgrade, który kupię. Szkoda, że o tym nie pomyślałem wcześniej, ale no zobaczymy, jak te wieże się sprawdzą. Bo na razie jest git. No te czołgi tutaj niszczą praktycznie wszystko. Nie fajnie. Ciekawe, kiedy nastaną czasy, gdzie oni faktycznie tutaj będą w stanie przybliżyć się do mnie całkowicie, żeby mnie zniszczyć. O, fajne te miny. Ale one się ładują, więc nie postawię ich tak kilka teraz. Dobra, niech się ta energia, ta stamina moja załaduje. No i jedziemy z nimi. No i wspaniale, udało się. 3300 kasy i wiem, w co teraz pójdziemy. Wiem, w co teraz pójdziemy. Idziemy na maksa, na maksa, na maksa w regenerację energii. Nie, gdzie to było? To było... Gdzie to było? To było tu, nie? Tak, to było tu. Okej, git. Tak sobie pójdziemy. Żeby więcej energii mieć. Po prostu pod dostatkiem, okej. Znowu lecimy w miny. Myślę, że z tymi minami to możemy zrobić tak, że w różnych miejscach te miny będą, żeby oni mi po prostu tak łatwo tutaj nie przeszli, co nie? Więc tutaj możemy postawić dwie wieże. Tu możemy postawić dwie wieże, tu możemy postawić dwie wieże. I tutaj no po prostu takie coś, nie? Żeby nie było za łatwo. Okej, jedziemy. 12 fala. No i teraz dużo więcej mam tej energii. Ale ta regeneracja energii też by się w sumie przydała. Szybsza. Ale mam teraz wystarczająco energii, żeby zmieścić z ziemi samoloty. O kurde! Gdzie jeszcze większy czołg. Trzeba się na nim skupić teraz.
Nie ma go, nie ma go, nie ma go, kurna, nie ma go. Okej, dużo pieniędzy za niego dostałem. Teraz tylko muszę uważać, bo mnie biją dosyć mocno. Nie no, muszę iść w tą regenerację, no muszę iść w tą regenerację, kurde. Shit. Przecież ja mam miny. O nie. Nie! Moja pierwsza przegrana. Ale będę miał pieniądze. Będę miał połowę mniej pieniędzy. Idziemy w regenerację. Nie stać mnie na regenerację. Dobra, to próba numer 2. Jak teraz mi się uda, to wiadomo, więcej kasy zarobię. No nie, nie postawiłem tych wieżyczek. Nie postawiłem wieżyczek. Ty, gdzie moje pieniądze są? Ej, pieniędzy nie mam. Pieniędzy nie mam. No nie. Mogę to zrestartować? Aha, pieniądze mi się resetują tutaj. Okej, no dobra, może trochę schrzaniłem sytuację. Większy czołg się pojawił, muszę troszeczkę bardziej na nich przykoksić i przyoszczędzić amunicji. Nie wiem, tak naprawdę w losowym miejscu tę wieżę stawiam. Dobra, zobaczmy. Trzeba równomiernie i na czołgi, i na samoloty. Okej, niech się to się załaduje. Aha, bo oni z daleka potrafią strzelać. Okej, teraz to ta umiejętność moja. Zajebiście. Teraz ten duży czołg. Skupienie. Git. Dobra, nic się nie stanie, że przeleciał. Okej, nie ma. Świetnie, jest, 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 mamy to. Udało się. Dobra, 3900 pieniędzy mamy. No idziemy na maksa w tą energię. No na maksa mi się nie uda, w sensie w regenerację. 5000 potrzebuję. Zwiększa życie. Zwiększa moje życie. Pójdziemy sobie w to dwa razy. I pójdziemy sobie... Zwiększa damage zadawany przez miny. Ok, zobaczmy, jak z tą regeneracją będzie. Zwiększa damage zadawany przez min. No zobaczymy, jak to będzie. Postawmy tutaj tyle min i tutaj postawmy 4, bo oni potrafią sobie później przejść tutaj.
To zrobimy tak teraz. Jedziemy. 13 fala, idzie większy czołg znowu. O, dosyć szybko się to... Dobra, może być. Regeneracja, jest gites. Świetnie. Świetnie, świetnie działają te wieże. Wow! Kurna, dużo ich. Dobra. Mina. Świetnie, mina, mina. Teraz Tesla. Jest 4000. Jest, mamy to. Mamy to. Co byśmy mogli teraz kupić? Zwiększa damage tego. No bo tych. Dobra, zwiększymy damage tego. I zwiększymy... O, żeby można było więcej wież tych postawić. Dobra, jedziemy. Mechanika tutaj podobna. Pyk. No stawiaj tą wieżę, kurna. Tak zrobimy. Dobra, gites. 14 fala. Trzeba skupić się na maksa na tych czołgach. Ale oni strzelają do mnie z daleka, więc no nie fajnie. Dobra, uwaga, umiejętność, bo tam chyba zwiększymy jej damage czy coś. A nie, nie zwiększyłem jej damage'a chyba. Ale widzę, żeby się przydało trochę. Więcej. Okej, okej, okej. Fuck. Nie, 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 zgadzam się. Jest, jest, mamy to. Jest, 5000. Okej, okej, udało się, mamy 5000. Ulepszamy teraz regenerację na maksa. I teraz ulepszamy... Teraz zbieramy na ten orbital strike. Znowu te wieże. Trochę min.
Okej, git. Nie wiem, jak tutaj strategicznie dokładnie te wieże zrobić. Dobra, uwaga. Teraz robimy tak. To niech się zbliżą troszeczkę bardziej. Świetnie. Dużo ich tu jest. No i świetnie. Jest kolorowo. O, nowy achievement dostałem. Ciekawe, czy ja to za to achievement coś dostaję. Ty, ale przechodzą. Dobra, ale w miny wejdą. O nie, puścili mi tutaj jakieś atomówki. Teraz ja biorę apteczkę. O, jest niebezpiecznie, niebezpiecznie, jest niebezpiecznie, jest niebezpiecznie, jest niebezpiecznie! Fuck! Fuck, moje 5000! Mogę wyjść do menu? No nie, coś ty zrobił! 600 pieniędzy, kurde. Ajajaj, a mogę, co mi te achievementy dają? Aha, nic mi nie dają, <laughs> okej, nic mi nie dają. No to świetnie, a mogę jakieś ulepszenie cofnąć? <gasps> Jak polubię Facebooka, to mam 500 dodatkowych pieniędzy. <laughs> Świetnie. Świetnie po prostu, dobra. Jedziemy dalej. No nie, nie chciałem tego robić. Retry. Okej, mam dalej moje pieniądze, okej. No to powiem wam, że nieźle. Wychodzi na to, że najwięcej wież to ja muszę postawić, najwięcej min to ja tutaj muszę postawić. Ciekawe, czy da się zwiększyć, nie wiem, jakieś obrażenia tych min czy coś. Dobra, zobaczmy, jak to będzie. 15 fala. No stary, chcę twój karabin. Tylko tyle chciałem. Apteczka. Super. Ta regeneracja wcale nie jest taka duża, jak myślałem. I znowu game over? <laughs> No nie, się nie zgadzam na to, retry. Czy ja mam pieniądze? Mam pieniądze jakieś, mam pieniądze. Dobra, kupujemy to i kupujemy... O, tutaj mogę coś kupić jeszcze. Zwiększa damage zadawany przez miny. A co to jest? Increase the ground. Co to znaczy ground? To są te? Aha, zwiększa ich. Dobra. Tak zrobimy teraz. Miny będą tutaj.
A tu będą te wieże, to będą te do tych. Dobra, jedziemy. Może się uda teraz. Zwiększyłem damage tego ustrojstwa. Znaczy tego ustrojstwa, no tego, no tego skilla, nie? Ty, skoro teraz takie trudne jest, to ja się boję, co będzie później. Okej, mamy to, mamy to. To jest jakieś UFO w ogóle. Jezu, nie zauważyłem tego UFO wcześniej. 5000 mamy znowu. Teraz, żeby rozsądnie to wydać. Dobra, rozsądnie to będzie to kupić, bo to jest umiejętność, którą możemy sobie aktywować. I zwiększa moje życie. Moje życie jest zwiększone. Zrobimy tak na początku. A na stówę dużo zależy od tej strategii, nie? Skąd mam wiedzieć, jacy przeciwnicy pójdą, skoro muszę to najpierw rozłożyć. Git. Szósta fala, 16. fala nadchodzi. Dobra, niszczymy te UFO. Niszczymy te czołgi. Zapominam o tych samolotach. No nie! <laughs> Kurde, słabo to rozegrałem. Retry. Retry. Retry, Boże, retry, retry. Ja czytam retry zawsze. Increase damage. Dobra, zwiększmy sobie to. I sobie to ogarnijmy. Kurde, powiem wam, że się gorąco tutaj robi. Ciekawe, czy będzie jakiś boss później. Skoro oni potrafią mi tu dojść, to postawmy tutaj miny. Dobra, git. Samoloty. Samoloty to jest coś ważnego tutaj. I wiem, gdzie już ability użyć, jak będzie gorąco.
Zapominam o tych. No nie! Dobra, ale przynajmniej mam jakieś pieniądze. To jest najważniejsze. Zwiększamy damage. Miny. Miny to jest coś ważnego tutaj. Zagrajmy tak nie szablonowo. Tak dziwnie. Zwiększyłem damage min. Dobra, zróbmy teraz na początku tak. Żeby ta energia mi się ogarnęła tutaj. Muszę pamiętać o tym, żeby te wieże stawiać. To będzie priorytet teraz. Jest, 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 mamy to. Jest, udało się! 6000 pieniędzy. No to był priorytet. Te wieże. Dobra, co teraz kupujemy? Chain Lightning. Kurde, czemu ja tego wcześniej nie ulepszałem? Zbieramy na to Chain Lightning. Bo wiem, że i tak sobie później tego nie kupię. O, jeszcze to. Dobra, git. Udało się. Ciekawe, czy ja to ability wtedy miałem, bo nie pamiętam. Czy było? Myślę, no nie pamiętam. Dobra, robimy teraz tak. Mamy bardzo dużo pieniędzy już. Ale to trzeba dobrze to rozgrywać. To też jest ważne. No, Chain Lightning tu działa świetnie.
Szczególnie tych spadochroniarzy całych. Jest, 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 mamy to, mamy to, mamy to. Jest! 10 tysięcy pieniędzy. Okej, idzie nam coraz lepiej. To teraz 18 fala. Kupujemy Chain Lightning na maksa i kupujemy to. I to. Zwiększa damage tych naziemnych, dobra. Czy ja mogę coś... O, kurde, 4 upgrade'y zostały tylko, dobra. Okej. No jak się tak nieszablonowo stawia te wieże, to jest fajnie. Tak losowo trochę. Okej, na maksa. 18 fala teraz. Świetnie. Znowu apteczki mi spadają. Troszeczkę się zaczęło przecinać nawet, z tego co widzę. Tak lekko. Okej. Zapomniałem o tym ability. Tylko nie wiem, czy to też... No kurna! Okej, zapomniałem jeszcze o tym, żeby tych dziadów wstawiać. Dobra, jedziemy z tymi czołgami. Jest! Kolejna fala ukończona, zostały dwie fale. 8000. To byśmy mogli teraz ulepszyć. Zwiększa damage. Zwiększa życie. Zwiększa życie tych powietrznych. Został ostatni upgrade, ostatni. Okej. Znowu zagramy tak inaczej. To będzie przedostatnia fala z serii te ważne. Bo nie wiem, czy to będzie boss później jakiś przyjdzie. Ja nie pamiętam naprawdę. Tutaj akurat, pomimo tego, że pamiętam... Ja pamiętam tylko z tej gry muzykę, <laughs> kolory tej gry i to jak to wszystko w tej grze, co się robi. Ale przeciwniku to ja w ogóle nie pamiętam. Ja nigdy nawet tej gry do połowy nie przeszedłem. Bossa w ogóle nie pamiętam, więc to będzie ciekawe dla mnie.
Jest też taka inna fajna gra, podobna do tej gry, też oparta o ulepszenia i o tam przeróżnych, można powiedzieć, pomocników, tylko że to są akurat przeciwnicy statyczni, a nie takich, których ja mogę stawiać. Jest taka gra Defend Your Nuts, gdzie gramy takim, można powiedzieć, taką wiewiórką, która broni, są przeróżne ulepszenia, upgrade'y, nawet bardzo fajna. I też ją będę nagrywał, też na około dwa odcinki, też ma drugą część, więc też się opiera na takim, można powiedzieć, tower defense schemacie. Ja w ogóle uwielbiam takie gry. Takie gry sprawiają największą frajdę. Okej. Jest, jest, mamy to. Mamy to, przedostatnia fala. Okej, fala ukończona, 13 tysięcy, no już sobie nic za to nie kupimy, nie? Done. Okej, mamy na maksa upgrade'y. Jak tam achievementy? Jakie są w ogóle do zrobienia? Zdobądź 20 tysięcy pieniędzy, zabij bossa, czyli jest boss. Attack the boss before the attacks you. <gasps> Wow. To już jest taki achievement, nie? A tu? Użyj dwa razy orbital. O, to też, kurde, czy tu 30, 20 tysięcy można zdobyć. To może zrobimy sobie te achievementy też. Dobra, back. No i zaczynamy. Ostatnia fala. Ostatnia fala. Ja no tutaj też mogę się wykazać. Dobra, okej. Teraz myślę, że możemy użyć ten Orbital Strike, żeby później jeszcze raz go użyć. Znaczy nie wiem, czy to nie wpłynie na tego bossa. Gdzie ten boss jest? A, on będzie chyba pod koniec dopiero. Rozstawiamy kolejne miny. I kolejne te wieżyczki. Zobaczymy, czy nam się 20 tysięcy zdobyć. Apteczka. Okej, udało się ten achievement zrobić. Jest boss.
Jest, mam achievementa. O fuck. Ten boss bije dosyć. Okej, apteczki w ogóle mogę zbierać. Miny. Kurna. Jaki skubaniec. Mam 20 tysięcy nawet. To, o którym pisało. No kurna, nie! Zostawiaj to, tę wieżę. Ciulu. Wow, nawet to pomaga, to ulepszenie. Jest, mamy to. Jest, jest, jest! Udało się, udało się! Udało się! Udało się, ukończyliśmy Tesla Defense! Jest! Udało się! I wszystkie osiągnięcia zdobyłem. Wszystkie osiągnięcia zdobyłem. Czyli na 100% mam grę. Okej, 350 tysięcy punktów. Moi drodzy, dziękuję wam wszystkim za oglądanie tej, można powiedzieć, dwuodcinkowej serii. Bawiłem się świetnie. Gra jest cudowna, polecam wam wszystkim sobie ograć samemu. Momentami jest trudna, bo trzeba trochę pomyśleć, no ale nie aż tak bardzo myśleć. Dobra, zejdźmy z tych tematów myślenia. Moi drodzy, Tesla Defense ma drugą część, więc prędzej czy później się pojawi. Może nie od razu, jak Strike Force Kitty 2, ale no pojawi się za niedługo. Więc cóż, ja te dwa odcinki montuję, wrzucam wam je na weekend. No i cóż, widzimy się w jakiejś innej fleszówce. Piszcie propozycje w komentarzach.